W tym wideo nauczysz się, jak uchronić się przed zimnem w Twoim mieszkaniu. Kiedy chcemy ochronić się przed zimnem, trzeba pamiętać o dwóch podstawowych elementach. Ochronie przed wejściem strug powietrza i wzmocnioną izolacją podłóg. Po pierwsze, ochroń się przed strugami powietrza. Okna i drzwi są podstawowymi źródłami wejścia powietrza do Twojego mieszkania. Aby wzmocnić izolację na poziomie okien, możesz zainstalować rolety, zasłony lub to i to. Najpierw rolety. Rolety chronią przed światłem, ale też przed zimnem zewnętrznym. Kiedy przychodzi noc, zamknij je nie tylko w swoim pokoju, ale też we wszystkich pokojach, których używasz. Następnie kurtyny. Mają ten sam efekt, ale wewnątrz Twojego mieszkania. Blokują zimne powietrze i przeszkadzają mu w rozprzestrzenianiu się po pokoju. Aby jeszcze bardziej efektywnie ochronić się przed zimnem, załóż i rolety, i zasłony. Oczywiście im grubsze zasłony, tym bardziej izolujące. Przepuszczalność okien jest chroniona przez uszczelki. Aby sprawdzić, czy są w dobrym stanie, przejdź zapalniczką pod oknem. Jeśli płomień się rusza, oznacza to obecność powietrza, które się wymyka. Jest to czasami wyczuwalne gołą ręką. Możesz też otworzyć okno i obserwować uszczelkę. Tego typu uszczelka jest do kupienia niedrogo w wielu sklepach. Średnio trzeba ją zmieniać co piętnaście do dwudziestu lat. Jeśli jest odgnieciona lub zniszczona, to właśnie tam ucieka powietrze. Możesz zmienić ją sam. Aby to zrobić, odklej starą uszczelkę i wymień ją na nową. Na koniec zimne powietrze może też przedostawać się pod drzwiami. Aby z tym zawalczyć, zainstaluj specjalną nakładkę na drzwi. Pozwala ona zablokować pustą przestrzeń między końcem drzwi a podłogą, przeszkadzając w ten sposób powietrzu się przedostać. Zainstaluj ją tylko na drzwi wejściowe, inaczej będziesz miał problemy z cyrkulacją powietrza. Po drugie, wzmocnij izolację podłóg. Podłogi mogą być źródłem zimna w Twoim mieszkaniu. Dywany i wykładziny mogą zmniejszyć uczucie zimna. Dywan jest łatwą wskazówką, która pomoże Ci zwiększyć komfort termiczny, zanim przejdziesz do droższych inwestycji. Kiedy kupujesz wykładzinę lub dywan, dowiedz się, jakie mają właściwości izolujące. Jeśli Twoja podłoga jest zimna, wybierz dywan z wełny lub z włókien syntetycznych. Teraz znasz już wskazówki, które ochronią Cię przed zimnem.